Hej, hej moi drodzy, witam Was na niedzielnym odcinku. Kontynuujemy szukanie miliona i dzisiaj za pomocą Klubu Milionerów i Pensji Bankiera. Przygotowałem jeszcze krzyżówkę czwartkową, nowość, wznowienie, do tego kasa deluxe i 3 zdrapki za piątaka. No to co, przygotowani do oglądania, także zapraszam. No to drapingu czas start. Zaczynamy od zdrapki kasa, kasa. No i zobaczymy, co my tutaj mamy. 33, tego nie ma. 34, 26 też niestety. 30, to było blisko. 17, 23, 31, 1 nie mamy. 19, 15, 22, 2 i 13, czyli na pewno po tej stronie nic nie będzie. No i niemalże standardowo <laughs> pod wydzieranką też różne te symbole. Dobra, no to zdrapka na bok, nie mamy niestety wygranej. No to może Asior nam tutaj zaserwuje iście mistrzowską wygraną. Plik, pierścionek, o. Też nic niestety, worek ze śliwką, to nie pasuje kompletnie. Winogrono, winogrono, ale mamy wiśnie do tego. I gra siódma, wiśnie i złoto. No to niestety druga zdrapka przegrana. No to jak odpowie kasa deluxe. 37, 25, 34, 18 i 15. Może jakiś safe wpadnie. 23, 4, 32, 40 i 24. No pierwsza linia niestety nie zapowiada dobrego wyniku, ale drapiemy, drapiemy. Nie takie akcje były. 14 i 26 nie mamy. 22, 38, dalej 11, 19 i 3. No i ostatnia tutaj linia 1, 8. O, jakby było o 1, 18, nie? Jakby się połączyły. <laughs> 35 niestety i 27 też niestety nie mamy trafienia. Dobra, no to jak odpowie pensja bankiera, który ma numerek 10.
42, 30, 38. Ostatnio naprawdę fajnie daje wygrywać ta zdrapka. Chyba 2 razy 40 wpadło, o ile się nie mylę. Czy tam jakaś 20 jeszcze po drodze. Także no, jest dobrze. Mamy 14, dalej 25 nie mamy, 28, no mamy 38. Taki trolling to też, ale moi drodzy, mamy szóstkę. No pięknie, no widzicie, jednak coś zdrapka daje wygrać. 32, 36, 42. Mamy drugą wygraną. To co, kolejna 40 zł? Moi drodzy, mamy kolejne trafienie, to już by było 60. Wow! No proszę Państwa, no dzieje się. 7, 35, 11, 15, 2, 16, 47 i 1. Nie mamy jedynki niestety. 38, czwarta wygrana. 33, 17 i 35 wygrana. No to co, mamy stówkę? No, pensja bankiera, kurczę, powiem Wam, sypie. Dobra, no to wydrapujemy. 20 zł. Druga wygrana to mamy 40. Kolejna wygrana mamy 60. Tutaj mamy kolejne 20 zł i pod 30 kolejne 20 zł. Moi drodzy, mamy stówę. Mój rekord, jeśli chodzi o pensję bankiera, ale co najciekawsze to, że ostatnio naprawdę fajnie daje wygrywać. No to już mamy plusik. To co, wracamy na właściwe tory, tak? Super. Bardzo, bardzo mnie to cieszy. Dobra, to co jeszcze w cichym wygasie? Gwiazda cytryna, tutaj też różne te symbole, siódemka na końcu z winogronami, dzwonek, dzwonek i arbuz, czyli też niestety nic nie ma. Po ruletce mamy 17, a wśród liczb mamy 13, 19, 21, 24 i szósteczka, czyli to idzie do przegrańców tak zwanych. Zostaje nam krzyżowa i zostaje nam klub milionerów. Krzyżówka z numerkiem 12. I pierwsze dwie litery, jakie mamy, to WN. N jest w bonusie, a resztę literek szukamy na krzyżówkach. WN. No trochę tutaj widzę, że jest WN.
No i moi drodzy, powiem Wam, no dzieje się i to szok dla mnie osobiście, bo w pierwszej krzyżówce mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć słów, w drugiej mamy dwa słowa, a w trzeciej mamy 6. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jeszcze do tego mnożnik i jeszcze zostaje jedna litera. Wow! Jaką tą literą? Co to za litera S? No to nam tutaj bonus odpadnie. I zobaczymy, co nam C, co nam S ułoży. Tutaj już nic widzę. Na drugiej krzyżówce. Dobra, no to zobaczmy, co tutaj się uda wyciągnąć. Mnożnik jest razy 1, czyli mamy tak. Raz, dwa, trzy, trzy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. 6 słów to jest 50 zł. Tutaj nie mamy nic. I tutaj jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć. 5 to jest 30, czyli 80 zł nie może być. Zaraz do Was wrócę, zobaczymy, co to jeszcze. Ach, tutaj widzicie jagoda. Jagoda, czyli mamy 6 słów, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tu są dwa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, czyli mamy 100 zł. Moi drodzy, druga stówa w odcinku. Ja myślałem, że to się już długo nie powtórzy. Co my mamy? TT. No i to się chyba zgadza. Moi drodzy, no proszę bardzo, druga stówka na odcinku. No rewelacja. A nam zostaje jeszcze klub milionerów. Ja nie mogę. Normalnie jestem w szoku, nie? No dobra, zobaczmy. 35, 19, 2, 29, 14 i 12. Jak tu jeszcze coś będzie, to ja normalnie jakieś egzorcyzmy <laughs> trzeba było odprawiać. 12. Nie, nie wierzę. Moi drodzy, nie wierzę. Ja cię kręcę, jest wygrana. 25, 19, druga wygrana. Nie, ja nie wiem naprawdę. Moi drodzy, ja nie wiem. 34, 8. Sobie muszę zaznaczyć, żeby nie szukać tego pół godziny. Ja normalnie nie wierzę. 36, 32, 23, 47, 37. Nie no dobra, o to chodzi, żeby wygrywać, nie? Ja się bardzo cieszę, ale no... Aż ciężko uwierzyć w swoje szczęście ostatnio. 46, 43, 31, 33, 39, 7, 28 i 45, 29. Mamy trzecią wygraną. No to moi drodzy, to jest kolejna stówa. No niewiarygodne po prostu. 26 i 18 na końcu. Wow, no to wydrapujemy. 40 zł, 40 zł i 20. Tak, haha, ja cię mogę. Teraz ja się śmieję z lotto. <laughs> No nie, moi drodzy, no rekord. 3 wygrane zdrapki. Ja nie wierzę i każda po stówie. Dobra, to zróbmy sobie to podsumowanie. No i moi drodzy, no normalnie jestem w szoku. Mamy 300 zł wygrane na 75. Każda tutaj z tych zdrapek wygrała na kwotę 100 zł. I Klub Milionerów, i Pensja Bankiera, i Krzyżówka XXL. Wprawdzie miliona nie znalazłem, ale jakby taka stówka <laughs> zawsze wpadała, to naprawdę <laughs> normalnie szok, nie? Wow, no dobra. Także no mamy budżet na cały kolejny tydzień, na fajną zabawę. Czeka nas kolejna premiera i kolejne miksy. No to dobra. Dzięki Wam za oglądanie. Życzę Wam wspaniałej niedzieli. Wypocznijcie fajnie i widzimy się na następnych odcinkach. Cześć!